Znajduję się w miejscowości Jaźwina. Ochotnicza Straż Pożarna w Jaźwinie zorganizowała Dzień Bezpieczeństwa w ramach programu z Narodowego Instytutu Wolności, Centrum Rozwoju Społeczeństwa Obywatelskiego. Otrzymaliśmy dofinansowanie w ramach programu Moc Małych Społeczności, priorytet pierwszy, odporne, zintegrowane społeczności lokalne.
W programie mamy e, przeszkolenie mieszkańców naszej miejscowości oraz okolicznych miejscowości, e, konkursy, w których można wygrać czujki czadu, apteczki pierwszej pomocy oraz inne materiały szkoleniowe służące przede wszystkim udzielaniu pierwszej pomocy.
Dlatego, że tutaj było już kilka pytań, mieszkańcy odpowiadają prawidłowo, dostają nagrody, więc mamy nadzieję, że dzięki tutaj jeszcze Dniu Bezpieczeństwa ta wiedza zostanie polepszona. Dzięki otrzymanej dotacji w kwocie pięćdziesięciu tysięcy złotych udało nam się zrealizować właśnie dzisiejszy Dzień Bezpieczeństwa, w którym to za dwadzieścia pięć tysięcy złotych zostało zakupione prawie osiemdziesiąt czujek czadu oraz apteczki pierwszej pomocy. Za kolejne dwadzieścia pięć tysięcy udało nam się zakupić ponad dwadzieścia szafek strażackich na ubranie specjalne oraz środki ochrony indywidualnej oraz fantomy do udzielania pierwszej pomocy przedmedycznej. To jest zestaw od niemowlaka po osobę dorosłą i trenażer A E D, oczywiście w celach treningowych.
Jest poczęstunek, jest pyszny gulasz, ciasta, kawka, herbatka, wszystko to dzięki współpracy, bardzo dobrej współpracy z Kołem Gospodyń Wiejskich z Jaźwiny. Wszystko jest oczywiście za darmo.
Nie ma żadnych barier, każdy zostanie dzisiaj porządnie ugoszczony, przeszkolony. Jeżeli będą tylko jakiekolwiek pytania, śmiało można zadawać, służymy pomocą, udzielamy odpowiedzi, także śmiało każdy może do nas przyjść.
To już jest kolejna, kolejna impreza zorganizowana przez nas, w której szczególnie seniorów chcemy uczulić, żeby mieli świadomość, jak udzielać pomoc, że trzeba tą pomoc zawsze udzielić i to, co jest związane też z czujkami czadu, to jest bardzo ważne i istotne, żeby mieć tą czujkę czadu, dlatego uważamy, że takie imprezy, taka, taka organizacja takiej imprezy jest bardzo potrzebna, szczególnie w lokalnych, w takich małych miejscowościach.
Właśnie. Jako Ochotnicza Straż Pożarna w Jaźwinie stale informujemy mieszkańców, czy to za pośrednictwem portalów społecznościowych, czy tak jak na ostatnim wydarzeniu z seniorami, informujemy, jak ważne jest stosowanie czujek czadu w domach, szczególnie tam, gdzie są piece gazowe, w mieszkaniach, bezpośrednio w miejscach, w których śpimy, bo jak dobrze wiemy, czad to jest cichy zabójca, który nie informuje, że się pojawił. Dlatego ważne jest stosowanie czujek czadu. Na dzisiejszym spotkaniu również informujemy, jak takie czujki czadu zawiesić, gdzie i co zrobić, jeżeli czujka czadu się uruchomi.
Dostając takie pieniążki na realizację, możemy w znacznym stopniu podnieść świadomość tutaj przede wszystkim ludzi i zwiększyć ich bezpieczeństwo.
Wnioskujemy o pieniążki i mam nadzieję, że będzie ich więcej, że takie konkursy będziemy wygrywać i oby takich wydarzeń jak najwięcej.
Apelujemy z tego miejsca do mieszkańców naszej miejscowości, okolicznych miejscowości, aby stosować przede wszystkim czujkę czadu. Czujka czadu ratuje naprawdę w niektórych sytuacjach życie. Apelujemy do Państwa, aby w tym okresie, szczególnie okres grzewczy, czyli ten okres zimowy, zakładać takie czujki, nie bać się ich stosować. W razie czego, gdybyście Państwo mieli jakieś problemy, proszę się zgłosić do nas, my pomożemy, czy przy instalacji, czy, czy przy ustawieniach tych czujek, w których one miejscach mają się znajdować, bo to jest też istotna sprawa.